Dużymi literami się przed naszymi oczami ukazywał napis wolność. Nie wytęskniona, wymarzona, owszem, ale ta, którą już zaczynamy brać we własne ręce. Własne ręce to znaczy w kierunku kształtowania tego, co to będzie teraz. To był rok osiemdziesiąty siódmy, ale to schodziło bardzo głęboko i bardzo daleko. Dla Jana Pawła drugiego to było decydujące. Przypomnieć nam, co trzeba zobaczyć, patrząc w przyszłość. Bo to nie przyjdzie samo. Tę wolność trzeba wziąć we własne rozumienie, własne możliwości. Sama owa wolność, o którą trzeba było walczyć od trzydziestego dziewiątego roku, nie zapewnia jeszcze, jak spożytkować tę wolność. Tu się zaczyna prawdziwa trudność. Takie przejmujące to było, jak Ojciec Święty dwukrotnie zawierzył w czasie tej pielgrzymki młodym tę mądrość, dzięki której można nie zbudzić się w jakiejś obcej rzeczywistości w wolnym kraju, tylko tworzyć ją. Do młodych mówił o tym, co będzie za dziesięć lat. A ja czytam to z, z przejęciem, kiedy powracam do tamtych tekstów, bo to przecież ci młodzi dzisiaj mają po czterdzieści, około trzydziestu lat. No tak.
Chrystus jest z nami. Chrystus, nasza Pascha, nasza Eucharystia jest z nami.
Przed tabernakulum pali się dzień i noc wieczysty płomień. Po raz pierwszy w Polsce zapalił go na wzgórzu wawelskim biskup krakowski błogosławiony Wincenty Kadłubek w roku tysiąc dwieście piętnastym. Odtąd nigdy nie zagasła owa wieczna lampka, symbolizująca zarazem eucharystyczną obecność Pana i naszą wiarę. A przez to, że On jest z nami, że w nas przebywa, my sami jesteśmy inni. Jesteśmy nowym stworzeniem i nie możemy pozostawać starym kwasem, jak mówi apostoł, ale chodzić w nowości życia. Ta nowość życia jest rzeczywistością i jest też wyzwaniem. Tak, Chrystus jest nieustannym wyzwaniem. Takim wyzwaniem stał się dla apostołów, dla Pawła z Tarsu, dla tylu, tylu ludzi, którzy przeszli przez to miasto, przez tę ziemię. I dla nas, dla nas jest on też wyzwaniem. Nie możemy poddawać się upadkowi ducha, depresji. Nie może zdominować nas frustracja duchowa czy społeczna. Przecież ku wolności wyswobodził nas Chrystus i stale wyzwala. Na całej ziemi rozbrzmiewa orędzie tego wyzwolenia w Chrystusie. Żyją w nim, nim społeczeństwa niejednokrotnie bardzo doświadczone. Jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? A Bóg jest z nami. Eucharystia pozostaje nieustającym tego potwierdzeniem. Jest z nami.
Jest Emanuelem.
Rok osiemdziesiąty siódmy to już jest prawie, że pęka P R L. E, Cenzura jest lżejsza, ale nadal istnieje. A to, co papież mówił, to było rewolucyjne w sensie rozwalania wszelkich ograniczeń. Walka ze zniewoleniem. To w ogóle była pielgrzymka w roku Kongresu Eucharystycznego Polskiego. Mówił o Eucharystii jako źródle wolności człowieka, o miłości, prawdzie, o Bogu, który jest ukryty w Eucharystii, a tylko w Bogu człowiek jest wolny. Wyrywaliśmy się do wolności, ale co to jest ta wolność? Robić co się chce, albo robić tak, że się nie myśli w ogóle, że istnieje Pan Bóg. Wolność człowieka tylko bez Boga e, przeważnie się zamienia w skrajnościach swoich w anarchię. To jest trudna nauka. I papież tłumaczył, co to jest solidarność, takie podstawowe rzeczy, które nie przychodziły nikomu na myśl, najwyżej Tischnerowi i elitarnym kręgom inteligencji, a ten masowy ruch e, troszeczkę płynął z boku i zmierzał ku, e, ku siłowemu rozwiązywaniu spraw.
W katedrze wawelskiej znajduje się miejsce wielkiego zwycięstwa Chrystusa w sercu ludzkim. Czy ty także, Jadwigo, nie powinnaś oddać swojej miłości za tę miłość? Jak może w tobie trwać miłość Boga, gdybyś zamknęła twoje serce do samej tylko ludzkiej miłości, tej miłości pięknej, żywionej od dziecka, miłości, do której po ludzku miałabyś prawo, która mogła stać się twoją życiową drogą i powołaniem. A jednak, co ci mówi ten Chrystus z wysokości swojego wawelskiego krzyża? Przedziwna jest Jego władza nad sercem człowieka. Skąd się bierze ta władza? Jaką ma moc? On, wyniszczony, skazany na swoją krzyżową agonię na tylu miejscach świata, Poprzez tę agonię, poprzez wyniszczenie, poprzez obraz skrajnej słabości, hańby, nędzy, przemawia moc. Jest to moc miłości aż do końca. Chrystus, którego krzyżowa agonia została utrwalona w wawelskim krucyfiksie, to ten sam, który powiedział do apostołów: idźcie na cały świat, nauczajcie wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Powiedział, sięgając do kresu czasów, sięgając poprzez dzieje ludów i narodów, powiedział w mocy tej miłości, która idzie z każdym człowiekiem przez dzieje, aż do końca.
Papież stawia zadania, ale nie dla polityków dopiero, ale dla każdego. I zaczyna od młodych. Nikt z nas nie mógł tego przewidzieć, że Ojciec Święty powie młodym nie o przeszłości, ale o teraźniejszości i przyszłości. Wtedy powiedział młodym, każdy z nas ma swoje Westerplatte. Decyzję, w której uzasadnienie, motywacja postawy jest bezapelacyjna. To trzeba, tego nie wolno. I to jest myśl nie tylko o dziś, ale o przyszłości. Mówił o decyzji każdego z osobna. Toż przecież to, co jest dla nas dzisiaj przejmujące, czy w świecie, nie tylko w Polsce. Politycy wiedzą, o co chodzi, co jest w ich perspektywach. Czy tylko własny interes zdobycia i używania we własnych celach władzy.
Patrzę na Kraków, mój Kraków, miasto mojego życia, miasto naszych dziejów. I powtarzam słowa modlitwy, która codziennie wraca na moje wargi. Boże, rządco i Panie narodów, z ręki i karności Twojej racz nas nie wypuszczać. Słowa wielkiego Piotra Skargi, którego Szczątki doczesne spoczywają w krakowskim kościele Świętego Piotra. I dalej. Dziękujemy Ci za to, że ojców naszych wyprowadzałeś z rąk ciemiężców, najeźdźców i nieprzyjaciół, że po latach niewoli obdarzyłeś nas na nowo wolnością i pokojem. I teraz znowu, teraz, kiedy tyle sił potrzeba narodowi, aby zachować wolność, prosimy Cię, Boże, napełnij nas mocą Twojego Ducha. Spraw, abyśmy co dzień stawali się zdolni własnymi rękami i społeczną solidarnością, wpatrzeni w tajemnicę Twojego krzyża, budować naszą wspólną przyszłość. Boże, niech Duch Święty zmienia oblicze naszej ziemi i umacnia Twój lud. Niech nam pomaga zachować Twoje królestwo w życiu osobistym i rodzinnym, w życiu narodowym, społecznym, państwowym. Chroń nas przed egoizmem indywidualnym, rodzinnym, społecznym. Nie pozwól, żeby mocniejszy gardził słabszym. Broń nas przed nienawiścią i uprzedzeniem wobec ludzi innych przekonań. Naucz nas zwalczać zło, ale widzieć brata w człowieku, który źle postępuje, i nie odbierać mu prawa do nawrócenia. Naucz każdego z nas dostrzegać własne winy, byśmy nie zaczynali dzieła odnowy od wyjmowania źdźbła z oka brata. Naucz nas widzieć dobro wszędzie tam, gdzie ono jest. Natchnij nas zapalem do ochraniania go, wspierania, bronienia z odwagą. Zachowaj nas od uczestniczenia w zakłamaniu, które niszczy nasz świat. Daj odwagę życia w prawdzie.
W sztuce Wojtyły, brat naszego Boga, jest ten problem rozważany. Wybucha rewolucja w Krakowie. Bracia siedzą w klasztorku i jest dylemat, czy iść na ulicę pomagać biednym, bo to biedni się zbuntowali. Jest brat starszy. Pytają go, czy on pójdzie walczyć o sprawiedliwość społeczną, o wolność.
On mówi, nie, ja nie pójdę, bo ja wybrałem większą wolność. To, to jest sedno sprawy, którą czuł Jan Paweł drugi, jeśli chodzi o Solidarność. Ta większa wolność to jest Eucharystia. Bóg daje pokój, którego świat dać nie może. Ja byłem świadkiem w Meksyku pierwszej podróży papieża, gdzie była teologia wyzwolenia. To była taka mutacja troszeczkę łączności socjalizmu z chrześcijaństwem niby. Ksiądz nie może z karabinem być. Ma iść za tymi, co walczą, żeby ich utwierdzać w poczuciu sprawiedliwości. Jak powstała Solidarność, to powstał ten sam problem jak teologii wyzwolenia. Chciał zachować zakorzenienie w Ewangelii, bo inaczej się to wykolei. No i wielokroć się wykoleiło. To się zakorzenia też i w Kościele. Jest masa katolików, którzy wyłącznie żyją agresją przeciwko komuś innemu.
My wiemy, że przeszliśmy ze śmierci do życia, bo miłujemy braci. Kto nie miłuje, trwa w śmierci. Tak, wiemy. Wiedziała o tym nasza królowa Jadwiga, błogosławiona. I wiedzę tę ugruntowała w dziejach narodu, w dziejach dusz polskich. Taka była zawsze i taka, taką pozostała wymowa wawelskiego krzyża. I taka jest wymowa każdego krzyża na całej ziemi, każdego krucyfiksu. Bądź pozdrowiony krzyżu Chrystusa. Gdziekolwiek znajduje się Twój znak, Chrystus daje świadectwo swojej Paschy, owego przejścia ze śmierci do życia i daje świadectwo miłości, która jest mocą życia, miłości, która zwycięża śmierć. Bądź pozdrowiony krzyżu, gdziekolwiek się znajdujesz, w polach, przy drogach, na miejscach, gdzie ludzie cierpią i konają, na miejscach, gdzie pracują, kształcą się, gdzie tworzą.
Na każdym miejscu, na piersi każdego człowieka, mężczyzny czy kobiety, chłopca czy dziewczyny i w każdym ludzkim sercu. Tak jak w sercu Jadwigi, Pani Wawelskiej. Bądź pozdrowiony krzyżu Chrystusa. Ave Crux. To w krzyżu jest Ci dana, o Chryste, wszelka władza. Taka władza, jakiej nikt inny nie ma w dziejach świata. To w krzyżu jest moc odkupienia człowieka, w imię której apostolowie słyszą: idźcie, nauczajcie wszystkie narody. To w krzyżu, w tym po ludzku znaku hańby, stałeś się, o Chryste, pasterzem naszych dusz i Panem dziejów. Bądź pozdrowiony, krzyżu Chrystusa. Ave Crux.